Haven't you noticed? Some very strange things have happened since he got here.
Like what? Victor! Greta, what are you trying to say?
I don't know, but there is definitely something wrong here.
Help! Help! You have such a vivid imagination. You should write a screenplay.
Uff, jak to dobrze, że jesteśmy już w domu. Budzisz Zuzię.
Przepraszam.
Cześć, idę spać.
Chwileczkę, gdzie dziękuję? Za to, że cię wziąłem do kina.
Jakie dziękuję? To ja zapłaciłam za bilety.
Ale ja kupiłem popcorn.
Ale potem go sam zjadłeś.
No to przez te seksowne sceny nabrałem takiego apetytu.
Jakie seksowne sceny? To był kryminał.
Ale ja mówię o tej parze, która siedziała przed nami.
Wygłupiaj się. Ten film mnie wystraszył.
A była dzisiaj jakaś poczta?
Tylko rachunek za telefon jest na stoliku. To cześć, idę spać.
Ej, ja jeszcze coś zjem.
Zuziu. Jacek, chodź tu.
Bo obudzisz Zuzię.
Nie ma jej.
To znaczy, że jesteśmy sami.
Nie ma jej i nie spała w łóżku, jest niepościelona.
No to co, może gdzieś wyszła?
Gdyby wyszła, to zostawiłaby nam jakąś kartkę. Zawsze to robi. Nie widzę żadnej kartki.
No Krysiu, uspokój się, zaraz przyjdzie, no. Czy wy kiedykolwiek nauczycie się odkładać swoje rzeczy na miejsce? Prawie się zabiłem przez ten twój obcas.
To nie jest mój obcas.
No mój też nie.
To musi być Zuzi. Boże. Czy ty wiesz, co to może znaczyć?
Wiem. To znaczy, że Zuzia kuśtyka teraz z jedną nogą Krysiu.
Przestań! Nie rozumiesz, co się stało? Ktoś ją porwał.
Co?
Czy to tak trudno pojąć? Nie widzisz? To jest obcas, który złamała, kiedy ją stąd porywali.
Krysiu, Krysiu, Krysiu. Opanuj się. Kto miałby ją porywać? Hmm? Hmm? O, to jest na pewno ona.
Czy wy wiecie, która jest godzina?
Za 15 pierwsza. Za 14 pierwsza.
Już drugi raz dzisiaj w nocy obudziliście mnie. Nie zamierzam tego więcej tolerować.
To dobrze. Nie zamierzam tego więcej tolerować.
Panie Romku, co to znaczy drugi raz, kiedy był pierwszy raz?
Kilka godzin temu.
No nie było nas wtedy, byliśmy w kinie.
Ktoś tu był i robił straszny hałas, jakby skakał w górę i w dół. O, obudziłem się z głębokiego snu.
A, to na pewno Zuzia.
Na pewno, ale kiedy przyszedłem tutaj, żeby jej zwrócić uwagę, to nawet mi nie otworzyła drzwi.
Panie Romku, a może w międzyczasie zdążyła już zejść na dół?
Tak. A może ktoś w tym czasie trzymał ją za gardło i nie mogła wołać o pomoc, a potem ją wywlókł i zaciągnął Bóg wie gdzie.
O czym ty mówisz? O czym ona mówi?
No, Krysia cały czas myśli o tym morderstwie, które dzisiaj widzieliśmy.
O jakim morderstwie?
Na filmie, byliśmy w kinie, panie Romku.
Panie Romku, Zuzia zniknęła.
Co się z nią stało?
Nie wiemy. Nie ma jej w jej pokoju i jej łóżko jest nieruszone.
No, to może poszła do muszelki.
No jasno, też o tym nie pomyśleliśmy. Na pewno jest w muszelce, no. To jest tam dzisiaj konkurs na współczesnego Adama i Ewę.
Konkurs Adama i Ewy?
Chodzi o to, kto pierwszy skusi Ewę.
Zajęty.
To w takim razie czekajcie. Może ja pójdę zobaczyć, co się tam dzieje. Kto wie, może wezmę udział w tym konkursie?
Panie Romku, niech pan rozejrzy się tam za Zuzią.
A to też mogę zrobić.
I niech pan do nas zaraz zadzwoni, że ona tam jest.
Dobrze, zadzwonię.
A co będzie, jeżeli jej tam nie ma?
Po pierwsze, przestań chodzić w kółko, bo to mi działa na nerwy.
Przepraszam. Dlaczego on jeszcze nie dzwoni?
Kto?
Pan Roman.
Krysiu, on wyszedł stąd dopiero przed 10 sekundami. Uspokój się.
Może to Zuzia? O, to ty.
Ładnie się u was wita gości. Nie ma co.
Nie zwracaj na nią uwagi, jest zdenerwowana, bo Zuzia gdzieś przepadła.
No właśnie, spotkałem pana Romana na dole i mi to powiedział. Co się dzieje?
A to, że niepościelone łóżko, złamany obcas, żadnej zostawionej kartki, dokąd poszła, hałasy w mieszkaniu, podczas gdy my z Jackiem jesteśmy w kinie. I nie otwieranie drzwi.
Daje ci to pełny obraz sprawy?
Daję, ale nie ostry.
Chcesz nam pomóc, czy nie?
Spokojnie, może poszła się przejść.
No jasne, na pewno poszła się przejść. No dzięki, że na to wpadłeś.
Chociaż spacerować o tej porze samemu po ulicy to trochę ryzykowne. Wiecie, co się dzieje na ulicach o tej porze? Skini, dresiarze, kibole.
Dzięki, że wpadłeś. Do widzenia.
Sam bym się bał.
Nie przesadzaj.
Nie chcę o tym słyszeć.
No i dobrze, że nam to mówisz, no.
Mogę wam powiedzieć więcej.
Masz ognia?
Nie palę. Spadaj.
Jak idzie?
Źle. Nikt mnie nie podrywa, nie proponuje, że zabierze mnie do domu. Może to przez tę sukienkę.
Skąd? Świetnie pani wygląda. Między nami mówiąc, jest pani najpiękniejszą policjantką w cywilu, jaką znam.
Dziękuję. Ma pan jeszcze coś gorącego do zjedzenia?
Zobaczę w kuchni. Zaraz wrócę.
Dziękuję.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Szuka pan kogoś?
Tak, szukam dziewczyny.
A ciekawe. Szuka pan jakiejś konkretnej dziewczyny?
Wie pani, że tak. Blondynki. No coś tak jak pani, tylko że z ładną buzią, z niebieskimi oczami. No nie, chodzi mi o to, że...
Szuka pan wysokiej blondynki z niebieskimi oczami, czy tak?
Tak. Pani może mi pomóc?
Być może.
O, to wyśmienicie, będę pani bardzo wdzięczny.
Jak bardzo?
A, słucham?
No wie pan, czas to pieniądze.
A, pieniądze, to nie ma sprawy. No, zrobi to pani za 10 złotych?
To na pewno przez tę sukienkę. Albo jest pan najbardziej skąpym facetem, jakiego w życiu zwinęłam.
Słucham?
Jest pan aresztowany za nakłanianie do nierządu. Idziemy. Idziemy!
Ale pani żartuje, pani.
Nie żartuję. Idziemy. Idziemy!
I co?
Nic. Stale zajęte.
Dlaczego pan Roman nie dzwoni?
Nie martw się, pan Roman znajdzie Zuzię.
A kto znajdzie pana Romana?
Dobrze. Pójdę tam i zobaczę, co się z nimi dzieje.
Czekaj, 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 czekaj. Zadzwoń stamtąd, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. No widzisz, jak Krysia to przeżywa.
Zadzwonię.
Dzięki.
To zaczyna przypominać jakiś horror. Najpierw wracamy i okazuje się, że Zuzia zginęła. Potem pan Roman idzie jej szukać i nie wraca. Wszyscy wokół nas znikają, ale dlaczego? Jacek. Jacek! Jacek! Żebyś nigdy więcej tego nie robił.
Nie będę, nie będę. Ale czego?
Teraz zostało nam tylko jedno. Dzwonimy na policję.
Ej, nigdzie nie będziemy dzwonić. Uspokój się, Krysiu.
Nie mogę.
Przestań cały czas myśleć o Zuzi. No, zajmijmy się czymś innym.
Dobrze. Posprzątajmy ten pokój.
Dlaczego my? Dzisiaj jest Zuzi kolej. Posprzątajmy.
Krysiu, powiedz mi, że zaczęłaś palić cygara.
Ja nie palę cygar. To ten porywacz pali,
Obezwładnił Zuzię
która mu się wyrywała i podczas tego złamała obcas.
i uprowadził ją krzyczącą ze strachu w ciemną noc. Nie wiadomo gdzie. Dzwonimy na policję! Halo? Halo? A halo, czy to policja? Halo, czy to policja? Chciałem zgłosić zaginięcie. Dziewczyna. Zuzanna Śnieżanka. Mm. No, parę godzin temu. Nie wiem dokładnie ile. No nie, trochę dłużej. Mhm. Dziękuję. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Co powiedzieli?
Powiedzieli, że zgłoszenie o porwaniu przyjmują dopiero 24 godziny po zaginięciu, chyba że ktoś ma 11 lat albo mniej.
To dlaczego nie powiedziałeś, że ma 11?
Cześć, panie Jurku.
Cześć, zamykamy już.
Nie szkodzi. Przyszedłem zapytać, czy nie widział pan tu dzisiaj pana Romana.
Nie, dzisiaj go tu nie było.
Jest pan pewien?
Jestem. Gdyby był, to bym go zauważył.
A widział pan tu Zuzię?
Tutaj nie. Ale widziałem ją, jak szedłem do pracy wieczorem.
Kiedy to było?
Kilka godzin temu.
Gdzie?
Pod waszym domem. Wsiadała do samochodu z jakimś facetem.
Jakim facetem?
Nie wiem, takim starszym. Nigdy go tutaj nie widziałem.
Jak wyglądał?
Wysoki, siwawy i zauważyłem, że miał aparat słuchowy.
Aparat słuchowy?
A wiesz, wydawało mi się, że jak wsiadała do tego samochodu, to była jakaś zdenerwowana i płakała.
No nie. Panie Jurku, mogę zadzwonić?
Telefon nie działa. Idź do tej budki przed pubem.
To cześć. Nie uwierzy pan, ale...
Proszę. To ostatni automat w Warszawie na monety.
Dziękuję. Niech pan to doliczy do mojego rachunku. Halo? Jacek? To ja. Słuchaj, zaczyna mi się to wszystko nie podobać. Pan Roman w ogóle nie zjawił się w pubie. A pan Jurek mówi, że widział, jak Zuzia wsiadała do samochodu jakiegoś starszego faceta, który miał aparat słuchowy. I co najgorsze, mówi, że Zuzia przy tym płakała. Halo? Halo! Nie słyszę cię, słyszysz mnie? Poczekaj, wykręcę jeszcze raz.
Co się z nim dzieje?
Co się stało?
Franek zadzwonił i powiedział, że nikt nie widział pana Romka w muszelce.
O Boże, jego też porwali.
O, pan Jurek mi powiedział, że jakiś starszy, siwy facet z aparatem słuchowym wpychał Zuzię do swojego samochodu.
Mówiłam ci, że ją porwali. Co jeszcze powiedział?
Nic, bo przerwało.
Franka też już mają.
Dzwonię na policję.
Powiedzieli ci, że trzeba odczekać 24 godziny.
Ale tylko w przypadku zaginięcia. Poczekaj. Halo, czy tu policja? Chciałem zgłosić włamanie. No tak, zginęło, zginęło. Moja koleżanka, mój kolega i mój gospodarz domu. Halo? Odłożyli słuchawkę. Sam jej poszukam.
Nigdzie nie pójdziesz. Nikt więcej nie wyjdzie z tego domu, bo jeżeli wyjdzie, to już nie wróci.
To ja lepiej zostanę. Będziemy tu siedzieć i czekać, może ktoś zadzwoni.
Dobrze. Biedna Zuzia, porwana przez seksualnego maniaka z aparatem słuchowym w uchu.
Właśnie. I nawet jeśli powiem mu tak, to on nie usłyszy.
Ratunku! Ratunku! Dobry wieczór. Ładną mamy dzisiaj noc.
Na co? Na dewastowanie budek telefonicznych? Wychodź.
Jacek, obudź się! Usnęliśmy! Jest 5:00 rano!
Jest 5 rano, usnęliśmy.
Wiem.
Dzwonił ktoś? Nie, nie dzwonił, byśmy słyszeli.
Może dzwonił i nie usłyszeliśmy. Dzwonił?
Nie dzwonił.
Może dzwonił.
Poczekamy, może zadzwoni.
Może zadzwoni. Zuzia mi się śniła. Była taka śmieszna.
No, nie mów tak. Znajdziemy ją na pewno. Na pewno ją znajdziemy.
Już się przyzwyczaiłam, że stara na wszystko wpadała. Głównie na ciebie.
O, tak. W tym sensie żal mi tego faceta, który ją porwał.
Przestań! Co to jest?
Zapałki?
Widzę, że zapałki, ale skąd się tu wzięły?
Hotel Błękitna Agawa w Ząbkach pod Warszawą.
Zapałki, cygaro, Krysiu. Ktokolwiek porwał Zuzię, mieszka w hotelu Błękitna Agawa w Ząbkach.
I trzyma tam Zuzię.
Ubieraj się, jedziemy tam. Weź tylko Zuzi zdjęcie jakieś. Dobrze. Ja to załatwię.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodzi o pokoik na kilka godzin.
Słucham?
A gdzie pański bagaż?
Nie mam bagażu.
Nie wynajmujemy pokoik gościom bez bagażu. To porządny hotel.
Chwileczkę.
Nic nie szkodzi. Pożyczę panu. Za walizkę należy się 15 złotych. Ile walizek pan chce?
Przepraszam, ale nam nie chodzi o pokój.
Przyszliśmy tutaj, ponieważ kogoś szukamy. Widział pan kiedyś tę dziewczynę?
Może widziałem.
Co znaczy może? Widział pan czy nie?
Proszę pana, ja działam jak automat telefoniczny. Jak chce pan mieć sygnał, musi pan włożyć kartę.
Nie mam karty.
Proszę, tu jest 10 złotych.
Widziałem.
Naprawdę? Z kim była?
Pan chce połączenie międzymiastowe. To kosztuje więcej.
Krysiu.
Była tu z takim siwym facetem koło 50. Miał w uchu aparat słuchowy.
Mówiłem ci, wiedziałem, że tak będzie. W którym są pokoju?
Międzynarodowe jest jeszcze droższe.
Krysiu.
Dzień dobry, wujku. Dzień dobry, wujku.
Dzień dobry, kochanie, dzień dobry. Dobrze ci się spało na tej kanapie?
Dobrze, ale krótko.
A, to moja wina, za długo rozmawialiśmy w nocy.
Szkoda, że nie możesz dłużej zostać.
Niestety takie jest życie komiwojażera. Jednego dnia tu, drugiego gdzie indziej.
Wiem, wiem.
Muszę się teraz przygotować na spotkanie z klientem i rozłożyć próbki towaru.
To ja się umaluję.
Kto to?
Śniadanie dla pana.
Ja nie zamawiałem śniadania do pokoju.
Ale w naszym hotelu jest taki zwyczaj, sami przynosimy.
Uważaj, on ma nóż!
O!
O, co pan robi?
Nic, bandyto, gdzie ona jest?
Słucham!
Wiemy, że ona tutaj jest. Co z nią zrobiłeś?
Słucham!
Nie udawaj głuchego, gdzie ona jest?
Ja nic nie słyszę! Muszę założyć aparat!
Mów, gdzie jest Zuzia, mów, bo cię uduszę!
Krysiu, Jacek! Jesteś! Uciekajmy stąd! Co ty robisz z moim wujkiem?
Nie gadaj, uciekaj! Z twoim wujkiem? O, przepraszam pana, to nieporozumienie. Przepraszam. Ojej, ja chyba panu zepsułem aparat słuchowy. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
Zostaw to!
Przepraszam.
Wujku, to są moi znajomi, ja z nimi mieszkam.
Bardzo mili ludzie. Miło było poznać.
No, to już teraz możesz zacząć mówić, co to wszystko miało znaczyć.
Zuziu, to jest jakieś nieporozumienie. Myśleliśmy, że ciebie porwali.
Dlaczego mieli mnie porwać?
Wszędzie były na to dowody.
Jakie dowody?
Znaleźliśmy twój złamany obcas.
No zgadza się! Złamał się, bo skakałam z radości, kiedy zobaczyłam wujka. To jest mój ojciec chrzestny. Mieszka w Gorzowie, no i dzisiaj ma spotkanie w Ząbkach z hurtownikiem.
Skakałaś z radości? No jasne, no to by się zgadzało.
Co?
Pan Roman wtedy się obudził.
Dlaczego nie otworzyłaś mu drzwi, kiedy przyszedł na górę?
Krysiu, myśl. Pan Roman wchodzi na górę, ale Zuzi już tam nie ma, ponieważ jest z wujkiem na dole w samochodzie.
Dlaczego powiedzieli nam, że płakała, kiedy wsiadała do samochodu?
Płakała z radości, że zobaczyła wujka.
Wcale nie. Płakałam, bo wujek powiedział, że Felek jest chory.
Albo z żalu. Kto to jest Felek?
Jamnik wujka.
Zabrałem Zuzię na kolację. Potem przywiozłem ją tutaj, żeby jej pokazać zdjęcia ze ślubu mojej córki. Rozmawialiśmy, a potem zrobiło się późno i Zuzia powiedziała, że prześpi się na kanapie. To wszystko, co się wydarzyło.
No i właśnie to starałem się Krysi wytłumaczyć. No ale jak ona sobie wbije coś do głowy, no to koniec, no.
Mogę wam zadać pytanie?
No jasne.
Dlaczego nie przeczytaliście tego, co wam napisałam?
Nic nam nie napisałaś!
Napisałam! Zostawiłam koło telefonu!
No nic nie było koło telefonu. Był tylko rachunek telefoniczny, który zresztą mam ze sobą w kieszeni. Chcesz zobaczyć?
Chcesz zobaczyć?
Śmieszna sprawa. Przepraszam, muszę lecieć.
Chwileczkę! Chcesz powiedzieć, że miałeś tę wiadomość przy sobie cały czas?
I nawet jej nie przeczytałeś?
Niedopatrzenie! No zwykłe niedopatrzenie. No nic się nie stało.
Nic się nie stało?
Niech się pan za mną wstawi.
Ja nic nie słyszę.
To w takim razie nie będę się z panem żegnał.
To na razie. Już ja cię dopadnę!
Przepraszam!